Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay.
Hej, cześć, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie na moim kanale.
Bardzo
Bardzo serdecznie witamy.
Bardzo, jest takie bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, bardzo.
Bardzo, bardzo, bo jestem bardzo podekscytowana, słuchaj, bardzo.
Już tak <laughs> udziela ci się akcent.
No, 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 na pewno. <laughs>
Bardzo, bardzo serdecznie.
Nie wiem, czy w ogóle cokolwiek będzie słychać, bo jak widzicie, jesteśmy w samochodzie. Od samego rana na nogach pozałatwialiśmy kilka spraw i nawet mnie tutaj trzęsie na tej drodze w Polsce. No zobacz, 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 co się dzieje. <laughs> No, um, no, także tak, moi drodzy, od rana dużo ogarniania. Co mieliśmy ogarnąć? Ogarnęliśmy, która jest godzina, panie Marcinie? Dziewiąta, dziesiąta?
Dziesiąta pięć.
Dziesiąta pięć. Niedługo mamy samolot po południu.
Tak, za sześć godzin.
Tak, za sześć godzin, więc musimy się sprężać. Teraz jedziemy do Marcina rodziców.
A, czekaj, coś tak dziwnie wszyscy zwolnili i tak zaczynam się bać, że gdzieś tu stoją miśki.
Potem... Stresujesz się? Potem wracamy do domku, pakujemy się i lecimy, dosłownie lecimy. Ale słuchajcie, troszeczkę sobie ponarzekam na samym początku. O co chodzi z tą Costą? Wzięliśmy kawę. I chciałam jak największą kawę. Wzięłam marcepanową, bo oczywiście jak to ja zawsze muszę wziąć wymyślną. I poprosiłam o jak największą. I ona nie jest niewie... ona jest niewiele większa od Marcina Flat White, więc o co kaman? Czy rzeczywiście jest tak, że te kawy, jak one się nazywają, te specjalne, to one są w mniejszych opakowaniach, czy...
Specjalnie, tak? U nas tak jest, no to zawsze tak.
No tak, ale to nawet nie jest medium, to nawet nie jest średnia kawa. To nie jest średnia, to jest malutka.
A jaka to jest? To no, są trzy.
To jest malutkie. O tyle dobrze.
Tak, chociaż nie, tu mają cztery chyba te.
Tak, cztery, cztery wielkości są chyba.
Cztery wielkości, no.
Bo ostatnio jak byliśmy, to przez przypadek wzięłam zamiast tą extra large, to wzięłam large i ona była też malutka. Więc zawsze muszę się naciąć na tą Costę w Polsce. I, ale o tyle dobrze, że mam podwójne espresso, więc mam same espresso i, i bitą...
Masz sam espresso i bitą śmietanę.
Właśnie, o tym zapomniałam, bo zawsze mnie pytają, czy chcę bitą śmietaną, no to mówię, że nie, a tutaj mnie nie zapytali.
A bo widzisz, bo pytają cię w Anglii. A w Anglii pytają, bo wiesz dlaczego, a tutaj nie pytają, no bo też wiesz dlaczego.
Dlaczego?
No, nie będę tu mówił głośno.
No ale dobrze. No tak, także tak moi drodzy, smacznej kawusi, zróbcie sobie kawkę, herbatkę, zapraszam do oglądania. Byłam w Empiku, mam dwie nowe książki, ale pokażę wam je później. Pewnie jeszcze dzisiaj, albo jutro, zobaczymy, bo widzimy się teraz codziennie i jesteście bardzo na bieżąco z nami, więc e, tak, miłego oglądania i
Ale ogólnie w Anglii ludzie są bardziej wybredni.
Czy ja wiem?
Znaczy nie, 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 nie. Bo, nie, nie. Tutaj w Polsce jakby są ludzie bardziej e, zwracają uwagę na jakość i w ogóle, to, to tu się zgadzam w stu procentach, ale pod względem, jeżeli idziesz, idziesz do restauracji, czy idziesz na kawę, czy coś, to w Anglii będziesz miał, tak, ale chcę to, ale bez tego, ale z tym, a czy mogę dodatkowo tamto zamiast tego?
Aha. O wiele bardziej. Mhm.
I wiesz, i dostaniesz taką listę, no nie? A, a ten, a tutaj jak pójdziesz, to tak nie, nie zauważyłem nigdzie, żeby, wiesz, żeby ktoś jakieś specjalne wymagania miał, jakieś, wiesz, no nie wiem, pod tym względem mi chodzi, no nie?
No wiesz, też często, często nie chodzimy. Nie wiem. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Czy natknęliście się, czy też nie.
O, miśki, miśki.
O proszę, stoją, stoją bardzo ładnie.
Mówiłem, że stoją miśki.
No, wszyscy zwolnili.
Kurczę, dobrze, że wyjeżdżam ciężarówką.
Czy ja wiem? Czy w Anglii są tak wybredni?
No, no nie wiem, ja za każdym razem jak...
Trochę chyba tak. Ty jesteś wybredny w Anglii. Jak idziesz do Starbucksa, to zawsze jest blonde roast. Słuchajcie, blonde roast to jest bardzo dobra mieszanka.
No nie, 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 to jest wybór, to jest wybór, mam wybór, to wybieram, a, ale nie, nie robię tak, że tak, zrób mi, się mi blond roast, ale chcę tylko pół shota zamiast całego
Hmm.
i pół mleka owsianego i pół, kurczę, zwykłego, no. No nie, no tak nie, nie robię, tak? Albo i bez, bez bitej śmietany, ale z sosem, czy z syropem. I wiesz, i tak no nie robisz tak, no. A, a ja nawet pracując wtedy, co pracowałem jeden dzień w tygodniu w kawiarni,
Jak zawsze coś. Aha.
to wtedy po prostu miałem niektórych ludzi takich tam, że, że jak patrzyłaś, że o Jezus.
Ten wchodzi. O Jezu, znowu się zaczyna.
Bo nie, bo wiesz co, bo była jedna taka klientka, która tego to, to po prostu była irytacja za każdym razem, bo ona zamawiała, poczekaj, yy,
Mhm. Mhm. Weź mi przesuń tylko.
a, albo almondowe, albo owsiane.
Mhm.
Chyba owsia, z owsianym mlekiem.
Aha.
Yy, cappuccino z owsianym mlekiem. I my zawsze jej tłumaczyliśmy, że to nie będzie takie cappuccino, bo to owsiane mleko się tak średnio spienia.
Mhm.
I jak chce mieć gorące, to będzie albo mocno, albo będzie takie, taka ta piana będzie taka rzadka, że wiesz, te bąbelki będą po prostu, nie, znikną i, i to no nie da się zrobić cappuccino takiego, wiesz, z pianą taką jak ze zwykłym mlekiem.
Mhm, mhm.
Ona za, i ona często robiła tak, że oddawała, bo nie, no bo to nie jest cappuccino, bo to dostała zwykłą kawę, zwykłe tak.
No rozumiem. I za każdym razem robiła to samo?
No, tak przynajmniej raz w tygodniu. I, a wiesz, a za każdym razem tłumaczysz, no nie? Że no się nie da.
A może ona akurat chciała, żeby się dało i wierzyła w was.
No, a ona, ona chyba była jak Steve Jobs po prostu, wiesz.
Po prostu się da. Nie ma.
Nie, nie ma, nie ma.
Nie ma słowa, nie da się.
Zrób tak, żeby się dało. <laughs> Może tak.
Może być. Bądźmy jak Steve Jobs.
Bądźmy jak Steve Jobs.
Bądźmy jak Steve Jobs. Dobrze. To takim pozytywnym akcentem zapraszamy Was na kolejnego vlogmasa.
Niemożliwe nie istnieje. <laughs> Tak.
Bawcie się dobrze.
Moja rozkmina ten.
Twoja rozkmina na dziś o kawie.
Tak. No właśnie.
Pięknie.
No nie wiem.
No nie wiem, <laughs> ja będę teraz kminił dalej.
Christmas time is Of wonder, friends cannot be put asunder. Dreams come true in blaze and glory. There's no room for painful stories. Ooh, yeah. La, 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 la.
Prawa czy lewa?
Lewa czy prawa?
No, tylko moja.
Lewa.
Moja lewa?
Twoja. Twoja lewa. Nie, poczekaj, twoja prawa.
Moja prawa?
Twoja prawa. Jej! No to jeść. A ty jaki masz? Kogo same? Dobra, zamień się. <laughs> Tak samo chciałeś?
Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off his hat.
Ponownie witamy naszą przepiękną choinkę. Już zdążyliśmy ją podlać oraz włączyć światełka. Przepięknie nam tutaj rozświetla całe pomieszczenie. Stęskniłam się za nią. A wiecie co? Igiełki w ogóle żadne, żadne nie spadły, a zapomnieliśmy o niej przed samym wyjazdem. Zapomnieliśmy ją podlać, więc od razu jak tylko weszłam, to była pierwsza rzecz, jaką zrobiłam. Rzuciłam się do konewki, ale na szczęście nic z nią się nie stało, nie ucierpiała i nadal wygląda pięknie. Ja wyglądam natomiast, jakbym przed, przed chwilą skończyła maraton, nawet podwójny. Jestem zmęczona, jestem tak zmęczona, ja padam, ale to był świetny czas w Polsce. Jestem też przeszczęśliwa. W ogóle takie emocje mną targają. Z jednej strony jestem przeszczęśliwa, z drugiej strony wyczerpana, z trzeciej strony jutro idę do pracy i muszę się wyspać, więc e, pierwsze co i tak się rozpakuję, bo nie wyobrażam sobie inaczej rozpocząć tego czasu tutaj. E, I muszę się rozpakować, muszę wszystko powyciągać z plecaka. Nie pokażę Wam dzisiaj w tym vlogmasie, wybaczcie, ale dzisiaj Wam nie pokażę, co przywiozłam z Polski, bo oczywiście, że musiałam wypchnąć, wypchać swój plecak do granic możliwości, ale udało się, mam wszystko, co chciałam, bo kilka rzeczy do mnie przyszło w międzyczasie, jak nas w Polsce nie było. Tam jeszcze coś chyba kupiłam, coś tam jeszcze mam, więc jutro albo pojutrze Wam to pokażę już, ale dzisiaj nie dam rady. Lecę się rozpakowywać, wykąpię się, odświeżę się, bo też zobaczcie, jak moje włosy wyglądają, jak ja w ogóle wyglądam, masakra. Ja tego bardzo <laughs> potrzebuję, ale serio, z jednej strony jestem tak wyczerpana, ale z drugiej strony właśnie też tak naładowana taką pozytywną energią, bo i spotkałam się z rodziną, i w sumie spotkaliśmy się z rodziną, nie tylko ja, i z jedną, i z drugą, spędziliśmy ze sobą trochę czasu Wyszliśmy na jarmark świąteczny, ten toruński. Może nie był jakoś super rewelacyjny, ale było przemiło. I będę na pewno go wspominać z uśmiechem na twarzy. Mam mnóstwo zdjęć, mnóstwo wspaniałych wspomnień, było dużo śmiechu i też zobaczyłam śnieg. A bardzo chciałam zobaczyć w tym roku śnieg i udało mi się nawet usłyszeć ten śnieg pod swoimi stopami. No, nie wiedziałam nawet, że tak bardzo tęskniłam za takimi krajobrazami, za tym białym puchem, ale mi to zrobiło, no mi to zrobiło grudzień, wiecie? I teraz wróciłam do siebie. Jest cieplutko, jest milutko, ta choinka też przepięknie tutaj wygląda, pięknie pachnie choinką w domu. A ja będę wam mówić, że ten zapach w ogóle nie dusi. Po prostu jest taki delikatny i czuć las w domu. No, rewelacja. Więc tak, ogarniam wszystko, rozpakowuję nas i idę się kąpać. I później się jeszcze odezwiemy. I wiecie co, ja sobie w ogóle przywiozłam sobie, nam przywiozłam wałówkę od mamy. Mhm, i to wszystko przeszło. Słuchajcie, mamy krokiety, <laughs> mamy gołąbki. Wiecie, coś za coś. Albo bym robiła krokiety i gołąbki w ten weekend, albo moja mama zrobiła krokiety i gołąbki, a my mogliśmy polecieć do Polski, więc myślę, że wszyscy są zadowoleni. I moja mama, i ja, bo tylko włożę je do zamrażarki. Nie wiem, ile tego jest. Może najpierw sprawdzę w ogóle, jak to wygląda. I wkładam do zamrażarki i na święta będzie. Już mamy pierogi przywiezione ostatnio we wrześniu. Jeszcze tego nie grali u nas, ale we wrześniu przywieźliśmy sobie pierogi na święta. Chyba tam jest ponad dwadzieścia koło... Nie, chyba tam mama mówiła, że było trzydzieści pięć sztuk, już nie pamiętam. Mamy też krokiety i mamy gołąbki. Rewelacja. Więc wiecie co, za tydzień znowu lecimy do Polski i znowu sobie coś <laughs> przywieziemy. Tak się śmieję teraz do Marcina, ale e, no, coś za coś. Mogliśmy dzięki temu pojechać do Polski, więc mamo, jeszcze raz wielkie dzięki. Było super, bardzo nam się podobało, mało snu, ale dużo się działo, czyli <laughs> tak jak zwykle u nas. I ja lubię w ogóle, jak dużo się dzieje, wiecie, czasami nawet nie dosypiam, nie wysypiam się, ale kurczę, jednak to życie jest jedno, więc warto z niego czerpać jak najwięcej i warto spędzać czas tak, jak chcemy i robić to, na co mamy ochotę. I czasami jasne, to jest kosztem tego snu u nas, ale wiecie co, niczego nie żałuję, niczego nie żałuję, ja jeszcze się wyśpię w życiu. Więc tak, patrzę na te wszystkie rzeczy, które chociaż tutaj nie jest aż tak źle, na górze jest gorzej, ale tak, rozpakowuję się, wszystko przekładam i potem chyba zrobimy sobie pizzkę, wiecie, bo mamy jeszcze jedną.
Putting on a show for everybody to give them a smile that lasts another year. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December.
Is where the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby.
Słuchajcie, robimy szybki food haul z siaty. Marcin stwierdził, że musi iść do sklepu, aby kupić chleb świeży na jutro na śniadanie, aby kupić, widzę, mince pie i jeszcze jedną pizzę, bo podobno jest bardzo, bardzo głodny i zrobił sobie spacer, a ja w tym czasie montowałam film dla Was, <laughs> więc wiecie, łączymy przyjemne z pożytecznym. I co tutaj mamy? Mince pie, ponownie korzystamy z uroków grudnia. Następnie chlebek na jutrzejszy poranek. I to jest chlebek z oliwkami, z tego co widzę. Z Asdy mamy mandarynki. One są przepyszne, serio. Jeśli robicie zakupy w Asdzie, mieszkacie w Anglii, to bardzo Wam polecam Sweet Clems. <laughs> Takie w koszyczku. Naprawdę rewelacja. My zajadamy. Uuu, widzę. No dobra. Co tutaj jeszcze mamy? Królewski ser z Kolna. Mamy chorizo, więc widzę, że ktoś ma ochotę na koreczki. Tutaj paragon, dla księgowej oczywiście. O, boczek delikatesowy na jutrzejsze śniadanie. Soczek pomarańczowy. Mhm. Kolejny koszyczek mandarynek. Tak, mandarynki w grudniu wjeżdżają na całego, naprawdę są przepyszne. Korzystajmy z tego, korzystajmy z sezonowości. Kolejna pizza. Jest ta sama. Prosciutto, cotto, garlic, mushroom, mascarpone jest przesmaczna. I coś tam jeszcze było? A, i oczywiście <laughs> o, proszę. Mamy salami, mamy ser i jeszcze jakiś, jakiś rodzaj salami. I to wszystko, moi drodzy. Szalone zakupy, chociaż, tak jak mówię, wspomniałam, tak mi się wydaje, że wybieramy się na większe zakupy spożywcze, takie już typowo świąteczno-przedświąteczne. No dobra, ja to chowam i lecę się kąpać. Pojemniki też dostaliśmy?
No to wygląda. O, jak ja jestem.
<laughs> Pokaż,
Polak wyjątkowy.
pokaż naszą wałówkę.
No,
Zademonstruj naszą wałówkę.
no to ty zademonstruj, ty zademonstruj, bo to, bo to był twój pomysł i twoje, wiesz.
Prosto z Polski. No ale tutaj zacząłeś otwierać. Ale jak pachnie! Rewelacja. O ja! Sorry, piszczę, krzyczę, ale tu mamy <laughs> krokiet.
Takie z nas cebule.
Ej, to nie cebule, proszę ciebie, to są krokiety prosto od mamusi.
Ale elegancko wygląda. No ja wiem, no.
<laughs> Od mamusi.
Od mamusi. Dziękujemy, mamusiu.
Ale jak to pachnie. Ile to jest? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście? Coś w tym stylu. Mhm.
Do zamrażarki.
Dobrze. Do zamrażarki. Krokiety mamy.
Oj.
Ale w ogóle jeszcze dostaliśmy fajne opakowanie. Nie popsuj.
Ty je, no te.
Dobra, pokaż te drugie jeszcze.
Cicho!
Potem, potem zamkniesz, pokaż jeszcze drugie.
No poczekaj, co się zamknęło?
Zamknąłeś?
Aż tam cicho być.
<laughs> A teraz, moi drodzy, jedno, drugie i patrzcie na to.
<laughs> Idziemy. O, proszę.
O, mamy też gołąbki!
A gołąbki, gołąbki można mrozić?
Ale pachnie można.
Tak?
Mmm, jak to pachnie. Chcesz spróbować? Zobaczyć, czy mama dobrze zrobiła?
Do mikrofalki?
Jedno, jedno, jedno na spróbowanie.
To dawaj, do mikrofalki.
Sorry, mamo, jedno bierzemy. Jednego krokieta? A mi ślinka cieknie. Jedno, musimy, musimy przetestować, czy to w ogóle jest warte zachodu. Mama podobno gołąbki robiła w jakiś inny sposób.
Tak.
Jeśli jesteście zainteresowani, dajcie znać w komentarzu, to wyślę wam przepis.
Czyli takiego małego trzeba wziąć.
Um, I krokiecika też spróbujemy. Dobra, testujemy. Słuchajcie, nie powstrzymaliśmy się. Szybki test smaku. Panie Marcinie, czyń honory.
Dobra, poczekaj, to
Próbuj, niech mama, niech mama zobaczy na filmie. Pozdrawiamy mamę. Niech zobaczy.
Czekaj, to ty próbuj.
Po tym imbirze to będzie, wiesz. Dobra.
To ty działaj.
Ja dziabię.
Działaj.
Mm. Mm. Mhm.
Z czym one są? Z grzybami?
Mhm.
Czy z kapustą i grzybami? Z czym one są?
A dobra. Powiem ci, że tak dobrych krokietów to jeszcze nie jadłam. Bez kitu.
Bo chyba nie jadłaś takich domowych krokietów, tak robionych, tak wiesz.
Nie.
Co, dobre?
Aha.
Nowym sposobem?
Mhm. No.
No dobra.
Numero teno, panie Marcinie.
osiemnaście. No, widzisz to?
<laughs> Uwielbiam ten kalendarz.
Zamiast wkład... O, jest dziesięć.
U.
Skarpetki. Albo... Skarpetki.
Ale to jest najfajniejsze, kiedy próbujesz wyczuć, co to takiego, a potem nie trafiasz. Boże, ja trafiłam Harry'ego Pottera, to wiedziałam.
Ła, ha, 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 ła, ha, ha, ha. Chyba dla ciebie miało być, ty.
<laughs> Teraz się szczaiłam, że źle wyliczyłam, bo to miało być w dzień sprzątania. Ale nie wypadło.
Czyli, czyli w czwartek.
Tak.
No dobra. To y, czyżby to były siereczki, które dostałeś w tamtym roku?
Odmawiam odpowiedzi. <laughs> Nie.
Że ja muszę, ja muszę ich poszukać, bo wiesz co? Bo tak to się nie liczy. <laughs> Mhm, tak, kupiła.
Nie, kupiłam, kupiłam sobie. Mhm. Dlaczego, dlaczego widzę, widzę u ciebie rozczarowanie w oczach?
Bo mi przypominasz o bardzo smutnym, przykrym obowiązku.
Ej, ja w zeszłym roku dostałam ściereczki, więc nie mogłam pozostać dłużna.
Ale ty lubisz sprzątać.
A ty też lubisz.
Nie.
Dobra, zamianka, bo zaraz obiad będzie gotowy.
Cicho. Kawa.
To nie jest kawa.
No, no, ciekawe. Tak, pytanie. Kto myśli, że to nie jest kawa? Jeszcze podpowiedź.
Dobra. Kończ, pać pan.
Dobra. Dość. No poczekaj, bo muszę jedenastkę poszukać, bo jutro znowu będę wszystko wyjmował.
Let's go, idę swoją. Dobra, dziesiąteczka, dziesiąteczka, moi drodzy. Ale będę tęsknić. Zobaczcie, już dziesięć. Ile bombek tutaj.
Piętnastka.
Dobra, to co tutaj się dzieje, to nieważne. Ej! Czyżby?
dwadzieścia jeden. A co, czyżby?
Czyżby?
Poczekaj.
O, wow!
No co tam masz? Co obstawiasz?
A, obstawiam, że to są tym razem piżamy dla ciebie. Ale jeśli to są te same piżamy dla mnie, to jak najbardziej będę zadowolona.
Piżamy dla mnie w twoim kalendarzu, no dobra.
No dlaczego nie? Myśmy mieli do pary.
Mhm.
Ogólnie to to nie są piżamy.
Ciężkie, lekkie?
To może być jakiś sweterek świąteczny. Ogólnie to jest coś do ubrania. To mogą być jakieś dresy. Pantalony?
Pantalony.
No, to nie są skarpetki. What? No co ty? Tradycję musisz powielić, widzę.
Co?
Tradycja się powiela. W zeszłym roku też dostałam bluzę Nike.
No bo, bo ostatnio mówiłaś, że ten, że takie duże bluzy lubisz i wydaje mi się, że ta będzie, ta powinna być na ciebie lekko za duża, ale mam nadzieję.
Albo Nike. Bardzo lubię. Jaki to jest rozmiar? To jest emeczka? Przyda mi się. To jest eska.
To przymierzaj.
Słuchaj, to jest eska. Ale ładna i taka przyjemna. Ładna i przyjemna. I przesadziłeś.
Oczywiście.
Ale wiesz, że to mi się bardzo przyda. A, aha, okej, dobra. Ale to dobrze, bo na zamek. Bardzo dobrze. Podoba mi się. Bardzo fajne.
Bardzo fajne.
Bardzo fajne. Jak man. No, szybko przymierzę.
To proszę, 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 niech...
Ja. Piszemy. Spoko. Bardzo spoko. Bardzo mi się podoba. Jest bardzo ładna. Ma taki dziwny materiał. Ona nie jest sportowa, tak?
No, no, no raczej, raczej.
Znaczy się, wiesz, wiesz o co mi chodzi. W sensie
Nie, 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 to nie jest, nie jest z tych, ale, ale...
nie do biegania czy coś, nie?
Nie, nie, nie. Nic, no mus-, musiałem cię zestokować, to ten, nie będziesz robiła zakupów w styczniu. <laughs>
W styczniu ban na zakupy. Ogólnie to myślę, że będzie ban na zakupy na trzy miesiące. Tak coś czuję. O! Picka! Nie, podoba mi się bardzo. Bardzo fajna. No. Dziękuję. Widzę, że jest metka w razie W.
No jest.
No to... Ale nie.
W razie, w razie W jest.
Spoko. I fajnie, bo szyja jest też kryta. Nie, no dobra. Bardzo mi się podoba. Dziękuję. Podoba mi się, ale przesadziłeś znowu.
Proszę.
Zaraz włączamy audiobooka, ale przed tym, moi drodzy, nie zapomnieliśmy o sucharze. Prosimy.
Hmm.
Teraz twoja kolej, tak.
Proszę, teraz moja kolej, tak? No dobra.
Mhm.
To jak się nazywa najpopularniejszy Pisarz powieści romantycznych.
Jak się nazywa najpopularniejszy pisarz powieści romantycznych? Kochanowski, ale on nie pisał powieści. Mm. Hmm.
Roman Sidło.
No. Dobrze. Bardzo fajnie.
No, widzę, że nie ten. Jak nazywałby się Kwaśniewski, gdyby urodził się we Włoszech? Alkohole.
No. I tym pozytywnym akcentem kończymy tego dzisiejszego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak było, to zostawcie kciuka w górę. I uciekamy. Do zobaczenia. Na razie. Pa!
Nie uciekaj nigdzie, gdzie będziesz uciekać.
Pa!
<laughs>
Ooh, yeah, there's room at the table for big and for small. All the fire is fire.